Witam Państwa serdecznie na comiesięcznym spotkaniu organizowanym przez Olsztyński Klub Gazety Polskiej. Naszym gościem jest prokurator, znawca tematyki związanej ze zorganizowaną przestępczością, do niedawna szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, pan Bogdan Święczkowski. Witam serdecznie. Tematem spotkania jest funkcjonowanie służb specjalnych w obecnym otoczeniu społeczno-politycznym. Proszę Państwa, w odbiorze społecznym dotyczącym zjawiska korupcji utrwaliło się przekonanie o istotnej roli służb specjalnych w skandalach występujących po 1989 roku. W związku z tymi skandalami zostało nadwyrężone, bardzo mocno nadwyrężono zaufanie obywatela do organów publicznych, do instytucji publicznych, tym samym do praworządności. To się zaczęło zmieniać dokładnie od 2005 roku, kiedy PiS przejął władzę i kiedy postawił m.in. takich ludzi jak pan prokurator, którzy zaczęli wprowadzać nową jakość służb specjalnych. I co się stało? Teraz pana nie ma. I co za tym idzie? Mamy niewyjaśnioną aferę węglową. Mamy umorzone, to jest akurat, dotyczy to pana Mariusza Kamińskiego, ale mamy umorzone śledztwo, tak jest, tak zwanej afery hazardowej. Mamy w tej chwili przyspieszoną prywatyzację najlepiej prosperującej spółki Lotos. No właśnie, panie prokuratorze, pytanie. Co jest zadaniem służb specjalnych i czy te zadania są dzisiaj realizowane?
Wszystkim serdecznie Państwa serdecznie Państwa witam. Mam nadzieję, że mój głos na tyle donośny, że Państwo będziecie mnie słyszeć. Jeżeli nie, to proszę powiedzieć. Szanowni Państwo, no nie działa. Nie powiedzieli, nie, może tam jest przełączony.
Nie można wykluczyć.
No on to jest włączone chyba, tak? Dobrze mówię? Dobrze, no będę mówił tak, Szanowni Państwo. Przede wszystkim chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie. Cieszę się, że dotarłem tutaj do Olsztyna. W Olsztynie ostatnie 10 lat temu byłem, kiedy byłem jeszcze młodym prokuratorem w Ministerstwie Sprawiedliwości, kiedy prokuratorem generalnym był Lech Kaczyński. Przyjechałem tutaj do prokuratury olsztyńskiej, przysługiwaliśmy wszystkich prokuratorów z prokuratury okręgowej w Olsztynie, bo zachodziły różnego rodzaju zdarzenia, które były w tamtym czasie dla nas niepokojące.
Później, z tego co wiem, pewne fakty się potwierdziły, doprowadziło to do pewnych zmian w prokuraturze, ale przez 10 lat nie odwiedzałem Olsztyna, zatem cieszę się, że tutaj się spotykamy. Szanowni Państwo, parę słów na swój temat, dlatego że no to nie jest tak, że niedawno przestałem być szefem służb specjalnych, to już minęło prawie 3 lata, Szanowni Państwo. Ten czas szybko biegnie i to już jest długi okres czasu. Ja przez wiele lat byłem prokuratorem, najpierw prokuratury rejonowej, okręgowej, później apelacyjnej, pracującym w pionie do spraw przestępczości zorganizowanej. W 2005 roku, kiedy minister sprawiedliwości został Zbigniew Ziobro, zostałem dyrektorem Biura do Spraw Przestępczości Zorganizowanej, zajmującego się koordynacją działań i zwalczaniem centralnym przestępczości zorganizowanej w Polsce. Na skutek propozycji pana premiera Kaczyńskiego w kolejnym roku zostałem szefem Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, przestałem nim być w listopadzie 2007 roku, po czym przez kolejne lata pracowałem w Prokuraturze Krajowej, w Biurze Postępowania Sądowego. W zeszłym roku po reorganizacji prokuratury jako prokurator uwikłany politycznie, jak sądzę, zostałem skierowany na stan spoczynku przymusowy. Oznacza to, że od zeszłego roku jestem prokuratorem w stanie spoczynku, czyli prokuratorem, który nie musi wykonywać obowiązków służbowych, ale dostaje za to 100% swojego wynagrodzenia do końca życia. Zatem ten rząd ma dużo pieniędzy i zrobi chyba wszystko w moim przekonaniu, żeby się pozbyć tych ludzi, których nazywamy uczciwymi. Szanowni Państwo, powiem Państwu taką anegdotkę, że w dniu, w którym zostaliśmy przeniesieni na stan spoczynku, pan prokurator generalny wręczał nam uroczyście dekrety odwołujące nas, przenoszące stan spoczynku. Po tym upokarzającym spektaklu wstałem i poprosiłem, powiedziałem, że zapraszam wszystkich uczciwych i praworządnych prokuratorów do zdjęcia przed prokuratorą generalną. No tylko 12 osób, szanowni Państwo, udało się do tego zdjęcia. Reszta uznała, że chyba nie są praworządni ani uczciwi. Pan prokurator generalny Seremet też do tego zdjęcia się nie udał. A to już, dlaczego to już, to tylko nasza, moja ocena. Szanowni Państwo, tak się stało, zatem wytrzymałem w stanie spoczynku, pieląc ogródek i zajmując się moją małą córeczką 6 miesięcy, po czym otrzymawszy propozycję z wystartowania w wyborach samorządowych, zdobyłem mandat radnego województwa śląskiego i jestem w chwili obecnej także radnym. Co przyniesie przyszłość, to zobaczymy. To zależy oczywiście od partii politycznych, czy zaproponują takim działaczom publicznym, nie politykom, bo ja nie jestem politykiem, kandydowanie. Aczkolwiek ja nie ukrywam, że ta działalność nie jest jak gdyby taką główną sferą moich zainteresowań. Ja czekam na powrót uczciwych ludzi do rządu i jak sądzę, wtedy tam też się znajdzie dla mnie miejsce. Mam nadzieję, że w niedługim czasie ponownie zostanę szefem ABW i przeprowadzę bardzo dokładną lustrację i audyt tego, co obecny szef ABW przez te 4 lata wyczyniał, a każdy, kto mnie zna, wie, że jestem człowiekiem skutecznym, jak już za coś się wezmę, to nie opuszczę, krótko rzecz ujmując. I tak myślę będzie i w związku z powyższym wyrażam od pewnego czasu bardzo głęboko swoją nadzieję, że uda nam się w dużym stopniu wyjaśnić przyczynę katastrofy smoleńskiej, a jeżeli nie sam fakt upadku samolotu, to na pewno te sytuacje i zdarzenia, które doprowadziły do tej katastrofy smoleńskiej. Oczywiście myślę, że będą pytania na ten temat, więc dłużej się wypowiem, jeżeli chodzi o prowadzone śledztwo co do tego zdarzenia, co do tego wypadku, czy katastrofy, czy zamachu, jak niektórzy mówią, i wtedy szczegółowo podyskutujemy. Ja nie ukrywam, mówię to publicznie od kilku dobrych miesięcy, w zasadzie od następnego dnia po katastrofie, występując w Radiu Maria w telewizji Trwam, bo do innych telewizji nie zapraszałem, szanowni Państwo, bo wiecie, jak to w Polsce jest, że zrobiono wszystko po stronie polskiej, żeby tej katastrofy nie wyjaśnić. A czy zrobiono to świadomie? Kto dokładnie to zrobił, to powinno wyjaśnić śledztwo. Natomiast nie uważam tego za zwykłe przeoczenie, czy za zwykły przejaw głupoty pana premiera Rzeczypospolitej, bo nie uważam, żeby Donald Tusk był człowiekiem głupim. Uważam natomiast, że albo doradcy nie byli przygotowani do takiej sytuacji, albo pan premier nie był przygotowany. Zresztą zachowanie całej władzy Rzeczypospolitej po katastrofie smoleńskiej pokazało, że nasze państwo jest tak słabe, że nawet w przypadku tak przejmującej katastrofy, takiego zdarzenia, państwo nie umie reagować. Szanowni Państwo, kilka godzin czy kilka minut po katastrofie nie wiedzieliśmy, co to znaczy. Być może znaczyło to zagrożenie bezpośrednie bezpieczeństwa państwa. Hipotetycznie mógł być to początek, powiedzmy sobie, konfliktu zbrojnego. Wtedy tak należy myśleć. I jeżeli ja słyszę, szanowni Państwo, że premier rządu Rzeczpospolitej jechał samochodem z Gdańska do Warszawy, bo państwa nie stać na śmigłowiec dla premiera Rzeczpospolitej, czy samolot, który mógł przelecieć, no to to jest dziadowskie państwo, które po prostu nie ma chyba Sensu istnienia tego państwa na mapie Europy. Jeżeli ja, szanowni Państwo, słyszę, że szef BOR-u dowiedział się o katastrofie na targu w Krakowie i parę godzin jechał samochodem z Krakowa do Warszawy, szef Biura Ochrony Rządu, to jakie to jest państwo, szanowni Państwo? Jeżeli dowiadujemy się, że prokuratorzy, którzy udali się na miejsce zdarzenia, polscy, nie otrzymali pieniędzy nawet na bilety, czy nawet na jedzenie w Rosji, bo okazało się, że kasa w ministerstwie jest zamknięta, nie mogli jej otworzyć, szanowni Państwo. Jeżeli okazało się, że nie ma dla nich paszportów, nie ma kto wydać im paszportów dyplomatycznych, szanowni Państwo, pojechali na swoich prywatnych paszportach. Tak naprawdę Rosjanie nie musieli ich wcale wpuścić. Szanowni Państwo, jeżeli okazuje się, że to prezydent Rosji Miedwiediew zaproponował powołanie wspólnego zespołu śledczego polsko-rosyjskiego, a polska prokuratura na to nie zareagowała, no to jakież to jest państwo? Mi jest przykro o tym mówić, bo jestem patriotą i najważniejsze dla mnie jest to, żebyśmy żyli w silnym i bezpiecznym państwie. Ale jeżeli obserwuję to, co się działo w Polsce po katastrofie smoleńskiej, to po prostu ręce mi opadają. Jak słyszę wynurzenia generała Janickiego, który mówi o tym, że się rozpłakał, jak się dowiedział o katastrofie, to przepraszam, ale powiem to bardzo sobie, to szlag nie trafia. Bo to nie jest zadaniem generała BOR-u, Biura Ochrony Rządu płakać, tylko od razu wziąć się do roboty. Płakać to może sobie za tydzień czy za dwa, a nie w czasie, kiedy wymaga to reakcji, szanowni Państwo. Kiedy byłem szefem ABW, zadałem sobie próg, chciałem ustalić, jakie są procedury reagowania w Polsce w przypadku sytuacji kryzysowej. Okazało się, że nie było takich procedur, szanowni Państwo. Przez 20 lat wolnej Polski, czy tam wtedy było 16 lat wolnej Polski, nikt się nie dopracował w służbach specjalnych procedur reagowania na wypadek sytuacji nadzwyczajnej. I z tego co wiem, ja prowadziłem takie procedury, z tego co wiem na dzień dzisiejszy, te procedury zostały zaniechane. Kiedy byłem szefem ABW, rozpocząłem procedurę zakupu na potrzeby ABW sprzętu latającego, między innymi śmigłowców, szanowni Państwo. Z tego co wiem, zostało to zatrzymane. Polska jako jedyna w zasadzie służba w Europie Środkowo-Wschodniej, specjalna dużego państwa, czy w Europie powiedzmy sobie, nie dysponuje żadnym sprzętem latającym do przewozu osób. Bo to się wydaje rzecz żenująca. Bo istnieją różne sytuacje, w sytuacjach nawet spokoju społecznego, że mogą zaistnieć zdarzenia nadzwyczajne. Zbliża się Euro 2012. I ta służba specjalnie nie dysponuje sprzętem latającym, ale nie dysponuje ani wojsko, ani MSWiA, bo to są wszystkie przestarzałe porosyjskie maszyny albo kilkunastoletnie polskie Mi-2 albo Sokoły, szanowni Państwo. I jeżeli nie ma bezpiecznej sieci łączności tajnej, wiecie Państwo, kiedy ostatnio w Polsce była bezpieczna sieć łączności rządowej niejawnej tajnej? Za komuny!
Od 1989 roku takiej sieci nie ma. Myśmy rozpoczęli działania przy tworzeniu ponownie takiej bardzo nowoczesnej sieci łączności niejawnej. Okazało się, że wszystkie nasze działania zostały zastopowane. Na dniu dzisiejszym podobno pan Bondarek w swoim raporcie ujawnił, że tworzy taką sieć łączności niejawnej na 2000 numerów. Zobaczymy. Powiem Państwu tak. Za czasów rządów, bym powiedział, przed 2005 roku w Polsce funkcjonował jakiś, powiedzmy sobie, segment łączności niejawnej, stworzony przez pewną firmę, nie mogę mówić o jakichś tajemnicach państwowych, ale jest taka książka Łowcy szpiegów Iana Wrighta i tam się wymienia tą firmę. I opisując, do czego ta firma jest stworzona, jest napisane tak. To jest oczywiście, to są wspomnienia brytyjskiego szpiega. Otóż ta firma jest firmą, która ma tworzyć łączność niejawną dla krajów trzeciego świata. No i myśmy z takiej łączności korzystali. Czyli traktowano nas w przeszłości jako kraj trzeciego świata. Szanowni Państwo, ogólnie rzecz biorąc, jako szef służby mogę powiedzieć, że w przeszłości niestety nasze służby specjalne nie zostały w odpowiedni sposób zweryfikowane. Nie pozbyto się w odpowiednim czasie funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa i niestety przez to także nasze służby specjalne zostały uwikłane, tak jak tutaj Pani powiedziała, w szereg różnego rodzaju zdarzeń czy sytuacji, które nigdy nie powinny się zdarzyć. Kiedy ja zostałem szefem ABW, przede mną był Witold Marczuk, też bardzo, bardzo znana postać, patriotycznie nastawiona, to dowiedzieliśmy się, że ABW jest jeszcze około 20-15% funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa i w szczególności ulokowanych w tych pionach najbardziej wrażliwych, gdzie następował przepływ informacji. Kiedy nastąpił zgodny z prawem proces zwalniania tych funkcjonariuszy, przenoszenia ich na emerytury, zaczęto krzyczeć. Proszę sobie wyobrazić, że po odejściu ze służby ja miałem kilka postępowań karnych, że zwalniałem SB-ów ze służby, szanowni państwo, zgodnie z prawem. Oczywiście te postępowania zostały umorzone.